Pewnego środowego popołudnia na SOR nieprawdopodobnie wbiega przerażony chłop z dzieckiem na ramionach. Ludzie, ratujcie, krzyczy koleś. Mój syn połknął przedłużacz zwijany. Przedłużacz zwijany? A ile metrów? 25. <gasps> O diable, zapraszamy natychmiast do sali zabiegowej. Wchodzą, a tam przy biurku siedzi lekarz w białym kitlu. Ojciec objaśnia zaistniałą sytuację i lekarz mówi do dziecka. Siadaj na kozetce, mały. Nie ma się czym martwić, zaraz dokładnie cię zbadamy. Lekko poddenerwowane dziecko siada i doktor zaczyna. Najpierw sprawdza stetoskopem oddech dziecka i mówi: okej, oddychaj. Dobrze, wygląda na to, że ciało obce nie blokuje dróg oddechowych. Wszyscy lekko odetchnęli. Zadławienie to poważna sprawa. Następnie doktor pobrał krew, mocz i zlecił badanie, by upewnić się, czy nie doszło do zatrucia spowodowanego materiałami użytymi do produkcji zwijanego przedłużacza. Czekają chwilę i myk, mamy wyniki. Zdaje się, że wszystko jest w normie. Nic nie wydziela niebezpiecznych substancji do organizmu. Znów odetchnięcie z ulgą. No dobra. Teraz otwórz usta, zajrzymy do środka. Świeci latarką, patrzy, ale nic nie widać. Kurde, może lepiej zróbmy USG. Doktor jak powiedział, tak zrobili. Niestety podczas badania nie było zbyt wiele widać i postanowiono zrobić zdjęcie rentgenowskie. Lekarz przychodzi ze zdjęciem do ojca i mówi: no tak, sytuacja wygląda następująco. Zwijany przedłużacz jest w żołądku, ale lada moment trafi do jelit. Co to znaczy, pyta ojciec. Utknęło na amen, czy on to jakoś wydali, nie wiem. No ciężko powiedzieć, powinniśmy go zostawić na obserwacji przez kilka dni. Kilka dni? Nie można po prostu tego usunąć operacyjnie albo chociaż, nie wiem, dać mu coś na przeczyszczenie? W żadnym wypadku. Musimy poczekać, aż się rozwinie.